Panie detektywie, jak dla mnie to dość. Jak rozumiem, widzieliśmy tam
Pierdolone skurwysyny. Młody, dobra, biorę krótkofalówkę. Centrala, centrala, połączcie mnie z dyrektorem tego banku natychmiast i nie obchodzi mnie to, czy ma jakieś ważne zebranie, czy kit z tym, bo mamy już trzeciego martwego, już do jasnej cholery, łączcie mnie już, już!
małe dziecko.
I nagle ze środka od, odzywa się głos, głos strzałów, konkretnie serię. Brzmi to, brzmi to, brzmi to tak, jakby tych serii było więcej niż jednej broni.
Chłopaki, szturmujemy!
Dwóch, trzech, może dziesięciu. Słyszy, słyszysz, Mei Li, jak dźwięk tych kul odbija się od blachy. I czujesz na swoim policzku zimną i mokrą podłogę yy, przyczepy kempingowej. Słyszysz okrzyki gangu, który najął cię do yy, rafinowania tornado, konkretnie Dark Visions. To jest gang, który słynie z tego, że jeździ po ulicach, po ulicach, autostradach i tak dalej. Najpierw zażywszy tornada, a potem gazując na pełnej desce. Słyszysz okrzyki ludzi z gangu, których zdążyłaś już poznać, ale też jakieś inne okrzyki. Rozlegają się serie z broni maszynowej. Słyszysz okrzyki bólu i prawdopodobnie ludzi, którzy umierają.
Ostrożnie wyglądam przez okno, tak żeby mi przypadkiem nikt nie zauważył, ale żeby zorientować się w sytuacji, co się dzieje poza moją przyczepą.
Widzisz, że od wschodu e, jadą jacyś ludzie na motorach. Motory są ozdobione. Dostrzegasz to mimo ciemności nocy, ponieważ ozdobione są fluorescencyjnymi elementami szkieletów. Strzelają oni z, prawdopodobnie z jakiejś lekkiej broni maszynowej do niespodziewającej się zasadzki e, Dark Visions. Niektórzy Dark Visions biegną w stronę motorów, niektórzy już zdążyli wsiąść, niektórzy, e, niektórzy wsiadają na motory, jadą w ich stronę, ale ich motory stają w kulach ognia od strzałów bak. E, dziwni najeźdźcy
O kurna, niedobrze. Biegnę szybko do mojego sprzętu, zgarniając wszystko, żeby móc to ze sobą zabrać i zastanawiam się, w jaki sposób mogę się ukryć, by przeżyć ten, to starcie gangów.
No, wiesz, że atakują od wschodu i raczej nie wyglądają na takich, co biorą jeńców.
Mm, Okej. Okay. Czy mam jakąś skrytkę w tej przyczepie, w której mogłabym się schować, albo powiedzmy samochód, który ciągnie tę przyczepę, w sensie co jest poza tym, że ta przyczepa stoi z, z wokół mnie?
Po pierwsze, ta przyczepa stoi na cegłach. Po drugie, ta przyczepa nie jest twoja. Po trzecie, nie wiesz, czy w niej są jakieś skrytki, a po czwarte, nie ciągnął jej żaden samochód.
E,
Zgarniasz, zgarniasz szybko torbę, papierową torbę, w której już masz dziesięć wyrafinowanych porcji tornada. Natomiast cała ta, cały to osprzęt, szklane tuby, palniki, to wszystko nie jest twoje. To raz, dwa jest w większości przymocowane, trzy jest ciężkie, cztery hałaśliwe i nie wiesz, czy zdążysz po prostu to zabrać.
e, Okej, w takim razie chowam tornado e, i e, rozglądam się po przyczepie, próbując odszukać jakieś, e, jakieś skrytki czy coś, coś w tym stylu.
Nie dostrzegasz nic takiego.
E, w takim razie e, próbuję... E, właściwie to wyjście z tej przyczepy to z której strony mam?
No jakby od południowego zachodu.
E, w takim razie e, cicho, cicho zbliżam się w stronę wyjścia e, i otwieram drzwi, rozglądam się, czy widzę jakieś miejsce, do którego mogłabym spróbować się przedostać, żeby się ukryć.
No to jest coś w stylu jakiegoś parku takiego, e, e, jak są takie parki, gdzie są namioty i przyczepy kempingowe. To jest coś takiego. Ty widzisz, że tutaj są jakieś namioty, e, widzisz, że gdzieś jakiś grill, jakiś z blachy sklecony bar na prędce przez Dark Visions. E, ale poza tym dostrzegasz krzaczory jakieś, jakieś drzewa, normalnie tutaj w lesie. To stoi przy jakiejś ruchliwej drodze, nie rozpoznajesz tej autostrady.
Czy gdzieś na tym obozowisku są jacyś ludzie, czy wszyscy walczą?
E, wszyscy rzucili się do walki.
Okej, w takim razie pomiędzy namiotami próbuję się przedostać, tak żeby nie było mnie, nie można było mnie dojrzeć od wschodniej strony, przedostać przez obozowisko i dotrzeć do tych krzaczorów.
Dobrze, rzuć sobie na zręczność.
Albo najlepiej na skradanie się. Albo ukrywanie się. Dobra, zobaczę zaraz, ile masz tej umiejętności. Masz taką umiejętność wykupioną, no to bez problemu byłabyś w stanie zdać problematyczny z tego, co widzę. No więc bez problemu udaje ci się przemknąć. I chowasz się w krzakach, siedzisz tam przez chwilę. Dostrzegasz e, przede wszystkim harmider, przede wszystkim widzisz, jak giną w boleściach, a za, zaskoczeni zmasowanym atakiem e, gangerzy Dark Visions. E, widzisz, że napastnicy mają dużo motywów związanych z kośćmi. Po jakimś czasie, jakby walka ucicha, dostrzegasz, że do przyczepy, w której chwilę wcześniej pracowałaś, podchodzi mężczyzna w długim, poszarpanym płaszczu, w długiej, czarnej brodzie, która tak naprawdę nie wyrasta mu z policzków, tylko z samego podbródka, w cylindrze, wysokim cylindrze udekorowanym kośćmi. Blada twarz, podkrążone czarne oczy. Wchodzi do przyczepy, po czym słyszysz taki gwizd. Panowie! <laughs> Żeśmy uderzyli w żyłę złota. Tornado tutaj, że uh, można by powiedzieć, że znaleźliśmy sobie nowego dostawcę. Po czym widzisz, jak wychodzi z przyczepy, bierze jednego konającego Dark Vision, wali mu z pięści w nos. Reszty nie widzisz, ale jesteś w stanie domyślić się z odgłosów. Słyszysz coś jakby rozpinanie rozporka i kapanie. Coś jakby. Alicjo, witaj po tej stronie lustra. Budzisz się z policzkiem na zimnym asfalcie.
Podnoszę się. Rozglądam, nasłuchuję.
Dostrzegasz w oddali światła. Wygląda to jakaś niewielka osada, coś takiego.
Okej.
Kilka kroków za tobą stoi kombi.
Tak jest.
Samochód, nie zespół.
<laughs> Zatem chyba nie pozostaje nic innego, jak ruszyć w stronę światła. <laughs>
Po jakimś czasie dochodzisz do... Po jakimś czasie dochodzisz do baru. Jest to ewidentnie bar. Dźwięki, które dobiegają ze środka, na to wskazują. Światło wylewa się przez okna.
Dobiega zapach spoconych mężczyzn i alkoholu w gruncie rzeczy. Nad, nad drzwiami wisi szyld przerobiony z tablic informujących o początku czy końcu miasta, czy ograniczeniach prędkości, coś takiego. Do szyldu gwoździami przybite jest coś, co wygląda na mechaniczną rękę. Prawdopodobnie może jakiegoś maszyny molocha albo mutanta. Jest bar pod żelazną pięścią.
Okej, wchodzę tam. Co widzę?
Widzisz przede wszystkim e, spoconych, e, niemal pijanych mężczyzn. Wszyscy mają charakterystyczne meksykańskie rysy, są dość mocno napakowani. Tylko jeden stolik jest wolny, są przy nim cztery miejsca. Jedno już jest zajęte przez człowieka, który, jak stałaś w drzwiach, chwilę wcześniej wyszedł z zaplecza.
To ja!
Tak, to jesteś ty. Masz w kieszeni trzy tabletki tornado. To, co zostało ci ze transakcji. Jesteś niepocieszony, że nie udało ci się spotkać pastora Johnsona, pastora, pastora Markusa Johnsona, wielkiego oświeconego i proroka twojej wiary. Wychodzisz z zaplecza i no, dostrzegasz tylko jedno wolne miejsce przy stoliku. A wypadałoby coś zjeść, więc siadasz.
No więc e, ja się dosiadam i witam się. No hej.
Ja tak spoglądam na nią, mm, troszkę zaciekawionym i mówię, witam młoda damo. Cóż to cię sprowadza do takiej speluny jak ta?
Um, paliwo mi się chyba skończyło. Muszę jak, jakoś sobie wykombinować.
Cóż, paliwo cenna rzecz w tych czasach do zdobycia. Chociaż możliwe, że ten człowiek za barem posiada troszkę na zapleczu.
Właśnie o to chodzi, że za bardzo nie mam czym zapali- z- <laughs> zapłacić.
Cóż, może za drobną przysługę on coś ci odstąpi, ale nie jestem pewien, nie znam go zbyt dobrze.
A ty co tutaj robisz?
Ja? Ja szukam mego wewnętrznego ja.
Wewnętrznego ja to co ci uciekło?
Cóż, wydaje mi się, że zrobiło to dawno temu, moja droga.
Tommy.
Mów mi Alicja.
Głowa cię boli nieprzeciętnie.
Głowa cię boli nieprzeciętnie, bo tak jak zazwyczaj wyjście z tornada to taki smutek głęboki ogarnia. Ciebie nie ogarnął smutek. Jest ci całkiem wesoło, ale głowa cię napierdziela, jakby ruski moździerz nawalał do niej seriami. I słyszysz urywki słów, które mówi do ciebie chodzący pomiędzy śniącymi. Szef gangu panów cmentarzy. Mówi: i właśnie, jak już tam pojedziesz, to nie mów im, od kogo masz towar, tylko dokonaj transakcji, wrócisz do nas, część działki jest dla ciebie. Myślę, że tutaj w tym worku jest jakieś, nie wiem, z pięćdziesiąt tabletek, pięć będzie dla ciebie. Natomiast jeżeli chodzi o miejsce transakcji, to powtarzam jeszcze raz, to jest bar pod stalową pięścią. Dociera?
Ta, ta, słyszę cię, przewodniku, więc jeszcze raz. Co ja mam od tych trzeszczących... O Jezu, bój łeb! Co ja mam od tych trzeszczących kości załatwić, kupić, nie wiem.
A, wiesz, cokolwiek dobrego znajdziesz. Byle wiesz, gamble dobre i sprawdzone, żeby działały. Liczę na ciebie i patrzę na ciebie takim wzrokiem, który przeraziłby umarłego. Nie wiem, czy to jest makijaż, czy po prostu fakt, że gościu jest z lekka przerażający. Ale na tej trupiej, wychudzonej twarzy, jeżeli on patrzy druzgoczącym wzrokiem, to jest to po prostu naprawdę druzgoczące. Zwłaszcza jak cię głowa napierdziela.
Eee, przewodniku, wszystko w porządku?
Ostatni, ostatni z ludzi, którzy załatwiali nam handelek tydzień temu, skończył jako jeden ze śniących. Nie powiem, ukołysaliśmy go do snu. I na jego twarzy pojawia się taki obrzydliwy uśmiech.
Tak, a przewodniku, powiedz mi, a jeżeli od tych trzeszczących kości wymienię te gamble na motory, mogą być?
Mogą. Spoko. Albo jeszcze lepiej paliwo. Albo jeszcze lepiej żywność, ale nie lewą.
Znaczy napromieniowaną, tak? Znaczy, żeby nie kupować napromieniowaną.
Nie. No.
Dobra, to więc paliwo czy żywność?
Sam wiesz najlepiej. Co będą mieli, co będą mieli dobrego. A teraz nara, już znudziło mi się na ciebie patrzenie.
Dobra, już nie denerwuj się, już stąd wychodzę.
Po czym widzisz, jak ponownie sięga po butelkę i tym razem nie cerdoli się z kieliszkami, tylko wlewa w siebie ten spirytus w gardło. Z gwinta.
Dobra, po prostu nic nie mówię i wychodzę z, z jego nory.
Mei Li. Zapada cisza. Dziwni ludzie w strojach udekorowanych kośćmi opuścili to miejsce. Uprzednio zabrawszy większość rzeczy gangsterów, którzy cię otaczali. Spuścili paliwo z wszystkich motorów, natomiast same urządzenia popsuli albo rozmontowali na części. Pobili cały sprzęt, który był w laboratorium i zabrali każdą ostatnią tabletkę tornado. Jest noc, jest cisza, jedyne co słyszysz to gwizd powietrza i jakieś odzywające się świerszcze.
Czy mam jakieś pojęcie o tym, gdzie jestem? To jest, e, e, czy wiem, e, dokąd prowadzi autostrada, e, tudzież e, w, jakiejś, w okolicy widać jakieś inne miasto, czy coś w tym stylu?
To jest autostrada, która prowadzi północ-południe. Do, dotarłaś tutaj z północy i Dark Visions obiecali ci prowiant i informacje, których potrzebujesz, w zamian za twoje usługi. Dostarczyli ci surowe tornado i prosili, żeby się rafinowało.
Okej, czyli nie bardzo wiem, gdzie się znajduję.
Nie do końca. Podejrzewasz, że na południe jest jakaś osada, ponieważ kilka razy gangi wyjeżdżały na południe i wracały z zapasami po kilku godzinach.
E, e, Okej, podejrzewam, że na południu jest jakaś osada. E, ale wokół mnie nic nie widać, jest wszędzie pustynia i autostrada tylko, tak?
Jest noc, są takie...
Oprócz tego obozowiska.
To nie jest pustynia, to są takie lasy, krzaki, pola, takie rzeczy.
Em, I mówisz, że wszystko zabrali przydatnego. Em, powiedzmy, czy mogę złożyć jakiś któryś z tych namiotów tak, żeby móc go ze sobą zabrać?
Dobrze, spróbujmy. Rzuć na przeszukiwanie trudny. Czy uda ci się znaleźć po prostu wystarczająco dużo niezdemolowanych części, żeby cokolwiek z tego złożyć? Czy ty masz coś przeszukiwania? Masz wypatrywanie na jeden. No nie, nie zdałaś.
E, Okej, czyli nie znajduję e, namiotu ani w ogóle nic przydatnego w tym obozie, tak? Pozostaje mi tylko iść stamtąd.
Znajdujesz szczępy i śmieci. Nie znalazłaś wystarczającej ilości części, żeby złożyć z tego jeden sprawny namiot.
E, Okej. E, Czy jestem bardzo zmęczona? Jestem w stanie e, e, wyruszyć teraz w drogę w kierunku, e, gdzie, jak podejrzewam, jest miasto?
Nie jesteś zmęczona. Natomiast nie wiesz, czy to ma sens. Jesteś taka przygnębiona jakoś dziwnie.
Przygnębiona? Uzależniam się od tornado?
E, nie, to jest coś jak kac. Po tornado człowiek jest bardzo smutny. Bo dociera do niego cały bezsens życia.
Okej, dobra. Hmm. E, może w takim razie e, przeglądam jeszcze raz obozowisko, czy nie znajdę gdzieś jakiejś mapy albo wskazówek odnośnie e, miejsca, gdzie jest to, w którym się znajduję.
Nic takiego nie znajdujesz. Przeszukujesz tutaj te... No znajdujesz zwłoki. Zwłoki są ubrane i tak naprawdę to jest wszystko. Broń, amunicja, wszystkie wartościowe rzeczy zostały, zostały zabrane. Możesz ewentualnie szukać innych wartościowych rzeczy i możesz rzucić jeszcze raz na przeszukiwanie. Tym razem to będzie problematyczne.
Okej, to może jeszcze raz wrócę.
No nie, musiałabyś mieć poniżej siedmiu, bo masz tyle percepcji. Niestety nic.
No tak, widzę, że jak zwykle moje cyferki nie pomagają. Dobra, myślę, że e, trzeba się stamtąd zbierać i e, iść e, w tym kierunku, w którym e, będzie miasto, wzdłuż autostrady.
Zajmuje ci co dwa dni. Idziesz wzdłuż autostrady praktycznie człapiąc krok po kroku. Zużywasz wodę i, i zapasy żywności i po jakimś czasie dopiero dostrzegasz zabudowania. Miałeś dużo szczęścia, że w czasie tej drogi nie spotkał cię atak jakichś dzikich zwierząt, ponieważ zdajesz sobie sprawę z tego, że im bliżej neodżungli, tym mutanty i bestie są coraz bardziej powszechne. Dostrzegasz niewielką osadę i dość dominujący budynek, który wygląda na bar. Jest już ciemno.
Czy bar jest nadal otwarty?
Widzisz, że światło wylewa się z jego okien, czyli podejrzewasz, że tak.
E, w takim razie idę do baru.
Wchodzisz do baru i dostrzegasz, że pełen jest on mężczyzn o wyglądzie bardzo meksykańskim. Latynoskie rysy, ciemne skóry, wszyscy spoceni, śmierdzący, no i w większości wypadków już zachlani. Są w barze tylko dwa wolne miejsca przy stoliku, przy którym siedzi kobieta i mężczyzna. Mężczyzna cytuje jakieś pisma, a kobieta siedzi i słucha go i tak naprawdę widzisz, że przed nim nie ma żadnego trunku, nic takiego.
Podchodzę do tej pary i pytam się, czy mogłabym się do nich przysiąść.
Ależ nie mam problemu, siostro. Przysiądź się do nas i zamów sobie coś pysznego do jedzenia.
O, dziękuję wam bardzo. Jestem właśnie po długiej wędrówce, więc czuję się dosyć zmęczona.
A cóż cię skłoniło, aby podróżować y, tyle czasu? Wyglądasz na wyczerpaną. Ile to ci zajęło? Tydzień? Kilka dni?
Kilka dni niestety musiałam e, uciekać. E, napadł mnie gang.
Cóż, okrutny jest świat w tych czasach. Wszyscy są wrogo nastawieni, albo człowiek człowiekowi wilkiem. E, wyciągam... Mam tam plecak swój obok.
Tak, no masz.
Wyciągam wodę, czy cokolwiek tam mam i podaję jej. Napij się, siostro.
Alicjo, dostrzegasz, że kobieta, która się do was dosiada, jest zbliżona do profilu. Do profilu, którego poszukujesz.
Rozumiem. Się pytam. A mów do mnie Alicja, a ty jak się nazywacie? Mówcie do mnie Alicja.
Jam jest Eli Johnson, sługa Boży.
A mnie wołają May.
Macie może na zbyciu trochę paliwa?
Niestety, e, z osady, której, z której uciekłam, e, nic się nie uchowało przed e, atakiem.
Niestety, nic przy sobie nie posiadam.
E, a w ogóle, e, co wy dwoje tu robicie? E, w jakim konkretnie jesteśmy miejscu?
Jak widzisz, jest to speluna. Gdzieś na środku mm, tego całego pustkowia.
Ale jakaś nazwa miasta? Coś? W, w, gdzie, gdzie mamy najbliżej do jakiegoś większego miasta, które mogłabym skojarzyć?
Nie mam pojęcia.
Nie szukaj, nie zna... Nie szukaj, bo nie znajdziesz, siostro. Czekaj tylko, aż Bóg cię poprowadzi.
Słuchaj, Mei, a ty nie znasz przypadkiem jakiejś kropki, bo mam dla niej pewną wiadomość?
E, owszem, znam. E, jaką sprawę do niej masz?
Ja mam bardzo tajną wiadomość jej do przekazania.
E, a e, od kogo ta wiadomość? E, czy twoje zamiary są e, przyjazne wobec niej?
Wiadomość, wiadomość od kogoś nie mogę ci niestety powiedzieć, bo jak mówiłam, jest tajna. A czy coś złego jest w przekazaniu wiadomości? W końcu jest medyczką. Ktoś potrzebuje jej pomocy.
No, Niestety nie wiem, gdzie w tej chwili znajduje się kropka, ale sama jej poszukuję. Możemy więc połączyć swoje siły.
A zacny pomysł. Pewnie.
Mówisz, że masz, mówisz, że masz jakiś samochód. Ja przypadkiem mam trochę towaru na wymianę. Mogłybyśmy spróbować zdobyć gdzieś tutaj benzynę.
Pewnie.